Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Daniel Kostecki, a to jest tygodniowy przegląd rynków, a więc sprawdźmy, czym rynki żyły w minionym tygodniu oraz zobaczmy, jak na te informacje reagowały. Zatem rozpoczynamy od wydarzenia tygodnia. No tutaj można by cały czas mówić, że takim wydarzeniem tygodnia i to przez wiele tygodni i już od 2 tygodni jest cały czas Donald Trump, natomiast żeby troszkę odbiec od tematu polityki i wpływu na rynek, aczkolwiek tego i w minionym tygodniu się nie ustrzegliśmy, to za wydarzenie tygodnia uznałem dane z amerykańskiego rynku pracy, popularne non-farm payrolls, czyli dane dotyczące zmiany zatrudnienia w sektorze pozarolniczym. Natomiast to nie tylko oczywiście dane a propos zmiany zatrudnienia są istotne, bo również istotne są dane dotyczące wynagrodzeń i dynamiki płac i to właściwie na te dane rynek reagował najbardziej. Dlaczego w ogóle rynek emocjonuje się tymi danymi, które z reguły poznajemy w pierwszy piątek miesiąca? Ano dlatego, że Rezerwa Federalna jako bank centralny Stanów Zjednoczonych ma w swoim celu dbać zarówno o inflację, tak jak zresztą większość banków centralnych na świecie, ale również oprócz tego musi dbać o rynek pracy. I to jest właśnie taka informacja z rynku pracy co miesiąc i na podstawie tego inwestorzy szacują, jakie dalsze kroki może wykonać właśnie Rezerwa Federalna a propos stóp procentowych. Dlatego oprócz danych o inflacji również tak istotne są te dane z rynku pracy, bo Fed musi dbać również o tenże rynek. Zatem na samym końcu tego odcinka sprawdzimy, jak rynek właśnie a propos stopy procentowej zareagował na publikację danych z amerykańskiego rynku pracy. Natomiast przyjrzyjmy się tymże danym, które z nich były najistotniejsze. Tak jak wspomniałem, zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym i tutaj pozytywne zaskoczenie, natomiast wcześniej już mieliśmy bardzo dobry raport ADP, raport prywatnej firmy, natomiast tutaj mamy raport rządowy i tak też zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, czyli popularne non-farm payrolls, plus 227 tysięcy, zatem świetny odczyt. Natomiast to, co bolało, jeżeli chodzi o te dane, to jest przede wszystkim przeciętne godzinowe wynagrodzenie, wzrost tylko o 0,1%, zakładano wzrost o 0,3%, no i stopa bezrobocia, wzrost do 4,8%. Natomiast dlaczego te dane, te przeciętne godzinowe wynagrodzenie są tak istotne? Otóż jeżeli Amerykanie zarabiają więcej, to i wydają więcej. Jeśli wydają więcej, to są szanse na wzrost inflacji, a jeżeli są szanse na wzrost inflacji, to i są szanse na to, że Fed będzie podnosić stopy procentowe szybciej. Natomiast czym Amerykanie zarabiają więcej, ale w wolniejszym tempie, tak jak tutaj tylko 0,1% wynagrodzenia nam wzrosły w ujęciu miesięcznym, no to tym oczywiście presja na inflację też jest nieco mniejsza, nieco wolniej ta inflacja będzie przyrastać, a więc rynek wtedy może szacować, że Fed będzie nieco wolniej podnosić stopy. No i wtedy też mieliśmy reakcję na dolarze, także amerykańska waluta w pierwszej chwili po publikacji tych danych umocniła się tak jakby w odpowiedzi na lepsze dane a propos zmiany zatrudnienia, natomiast później straciła na wartości ze względu właśnie być może na to, że inwestorzy zobaczyli, hej, przecież mamy więcej miejsc pracy, ale Amerykanie nie zarabiają o tyle więcej, o ile zakładaliśmy, że będą zarabiać. Także te dane były bardzo istotne i wpływały na rynek. Natomiast jak wyglądał szeroki rynek a propos kontraktów terminowych na różne aktywa w tym tygodniu? No, zaczęliśmy dosyć mocnym tąpnięciem znowuż politycznym. Donald Trump, zwolnienia w Departamencie Sprawiedliwości, rynek trochę się tego obawiał. No i też mieliśmy osłabienie dolara w momencie, kiedy narastają nam obawy. No tutaj akurat polityczne, mieliśmy też wzrost cen złota, także złoto drożeje, drożało także srebro, które było najdroższe od 11 listopada 2016 roku, natomiast w górę także poszybowała ropa Brent czy też ropa WTI, aczkolwiek tutaj nieznacznie, bo nadal ropa porusza się w takim przedziale cenowym, z tym, że teraz podbiła pod jego górne ograniczenie. Natomiast indeksy giełdowe, to co zyskiwały po deklaracji Trumpa a propos budowy ropociągów, tak później w efekcie wydarzeń politycznych znowuż i tego całego zamieszania w sprawie wjazdu do USA i zakazu tego wjazdu dla wybranych mieszkańców wybranych krajów, te indeksy zawędrowały na południe, a teraz po danych z amerykańskiego rynku pracy dźwigają się. Także do indeksów za moment sobie przejdziemy, natomiast tygodniowa zmiana cen poszczególnych instrumentów za moimi plecami. I teraz idziemy dalej już do konkretnych rynków. Zaczynamy od indeksów giełdowych. Tak jak wspomniałem, indeksy zaczynają dźwigać się ogólnie po tym wcześniejszym spadku, czyli najpierw mieliśmy nowe rekordy, a potem bardzo szybkie cofnięcie. Jedno i drugie za sprawą wydarzeń politycznych, za sprawą Donalda Trumpa, ale teraz to odbicie, które tutaj widzimy, to już jest sprawa danych makroekonomicznych. Czy to Dow Jones, czy to S&P 500. Widzimy ruch w górę, no i DAX również nieśmiało próbuje dołączać się do tych indeksów, także próbując zyskiwać. To, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że większość tych indeksów po cofnięciu zatrzymała się w rejonie takiego zagęszczenia ceny. Tak samo tutaj S&P 500, tak samo Dow Jones i tak samo niemiecki DAX, więc mamy takie zagęszczenie ceny, wcześniejszy ruch trendu bocznego, przetestowany ponownie z drugiej strony i od tego momentu znowuż próba kontynuacji wzrostów, więc bardzo ciekawie wygląda sytuacja na rynkach, jeżeli chodzi o indeksy giełdowe. No i również bardzo ciekawie wygląda indeks WIX, na który sobie też zwracamy uwagę co tydzień, dlatego że jest to tak zwany indeks strachu. Czym wyżej jest ten indeks, tym inwestorzy wyceniają większe obawy a propos tego, że coś może pójść źle, że coś może negatywnego pojawić się na rynku akcji i wtedy też może warto je sprzedawać. Natomiast ten indeks strachu w ogóle nam tego strachu w tym momencie nie pokazuje, także czym on jest niżej, tym jest korzystniej dla rynkowych byków.
I drodzy Państwo, a propos giełdy, zerknijmy na polski WIG20 i nie tylko. Otóż, jak widzimy, WIG20 zakończył tydzień z lekkim minusem 2076 punktów i 12 setnych, natomiast oznacza to stratę do tego poziomu tak z ubiegłego tygodnia o minus 38 setnych procent. Zatem niewielkie zmiany. mWIG40 tutaj zniżka już nieco większa o 0,9%, natomiast jeżeli chodzi o sWIG 80, tutaj wzrosty o 23 setne procent, natomiast dla WIG-u 20 myślę, że istotnym faktem jest to, że utrzymuje się cały czas grubo powyżej poziomu 2000 punktów, taka psychologiczna bariera, o której też tutaj w programie wielokrotnie sobie mówiliśmy. Teraz kolejną taką barierą staje się poziom 2100 punktów i zobaczmy, jak to wygląda na wykresie. Tutaj naprawdę niewiele się zmieniło, jeżeli chodzi o poprzednie wydania tygodniowego przeglądu rynków i spojrzenia na wykres WIG-u 20. No oprócz tego, że cały czas notowania zmierzają na wyższe poziomy, to na co tutaj zwracamy uwagę, to jest ten układ potencjalnej korekty typu ABC i również poruszanie się w ramach kanału trendowego. Tu było jego dolne ograniczenie, tu jest jego górne ograniczenie. Zatem skoro rynek bronił nam podstawę tego kanału trendowego wynikającego z analizy wykresu, to może zmierzać do jego górnego ograniczenia i to jest cały czas lokalny zasięg. Natomiast jeżeli chodzi o najbliższe wsparcia, wydaje się, że to może być ten wierzchołek, plus oczywiście ten psychologiczny poziom 2000 punktów. I przejdźmy od giełdy na rynek walut. No i tutaj ten wspomniany strach, który dominował nam na samym początku tego tygodnia. I jen, japoński jen, który zyskiwał w relacji do dolara amerykańskiego tutaj o ponad 2,2%, jeżeli chodzi o zmianę tygodniową. Także tutaj mieliśmy całkiem spory ruch i zobaczmy również, co działo się na walutach surowcowych. Dolar australijski i kanadyjski, te tutaj wspierane zarówno przez rynek surowców, jak i też przez znakomite dane dla Australii. Rekordowy bilans handlowy w Australii się pojawił w tym tygodniu, także Australia zarabia znakomicie na eksportowanych towarach, natomiast za zaimportowane zapłaciła mniej, więc mamy nadwyżkę w handlu i to jest bardzo pozytywna informacja. Jak można było czytać w komentarzach, to może spowodować, że Australia uniknie takiej, powiedzmy, miękkiej recesji i będzie się nadal rozwijać. Na czym Australia tyle zarabiała? Głównie na surowcach, które trafiają do Chin, jak na przykład ruda żelaza, czy też surowce potrzebne do wyrobu stali, czy też innych rzeczy związanych z przemysłem. Więc Australia jest tą największą kopalnią świata, ma kopaliny, kopaliny te sprzedaje w momencie, kiedy jest wizja tego, że trzeba będzie więcej budować, no to Australia na tym zarabia. Na razie cały czas pamiętamy, że taka wizja tego powiedzmy wzrostu światowego PKB, czy też wzrostu PKB Stanów Zjednoczonych cały czas jest aktualna. Donald Trump akurat temu nigdy nie zaprzeczył od czasu swoich obietnic wyborczych, więc Australijczyk tutaj zdecydowanie do przodu i również dolar kanadyjski to akurat za sprawą również i lekkiego odbicia na rynku ropy naftowej. Natomiast traci funt brytyjski, no i tutaj zbliżamy się cały czas do rozwiązania tematu Brexitu. Jak na razie parlament jest za, tutaj nikt kłód pod nogi nie rzuca, natomiast to ryzyko powiedzmy cały czas gdzieś tam nad funtem zawisło i czekamy na finalne uruchomienie artykułu 50. Mówi się, że to może być już 9. dzień marca. Także warto obserwować dalej, myślę, że pary z funtem. Zwłaszcza, że a propos funta brytyjskiego, jeżeli popatrzymy też, drodzy Państwo, na wykres, mieliśmy bardzo silne, powiedzmy tak kolokwialnie mówiąc, odrzucenie poziomu 1,27. Rynek podbił pod ten poziom, po czym bardzo gwałtownie zaczął zawracać. Także można by uznać, że w aktualnych warunkach, przy obecnych informacjach, po prostu inwestorzy nie chcą tak już drogo za funta brytyjskiego płacić i po raz kolejny widzimy pierwszą reakcję przy tym szczycie, kolejną szczyt dalej, rynek zawraca przy tych poziomach, więc jest to też bardzo istotna informacja. Natomiast warto również, myślę, zwrócić uwagę na dolar jena i zerknąć na tę parę walutową, bo ona po raz kolejny broni tej okolic poziomu 112,00, także też dosyć istotna bariera, która to jak na razie hamuje nam spadki na dolar jenie. I to, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to jest oczywiście właśnie dolar australijski. Proszę zobaczyć, jak ten wystrzelił dosyć mocno do góry. Także to też jest para walutowa, na którą można zwrócić uwagę. No i euro-dolar. Euro-dolar, jeżeli chodzi o ten rynek, widzimy go tutaj, drodzy Państwo, ma powiedzmy problem z utrzymaniem tego systematycznego trendu wzrostowego, który tam się pojawiał. No i wydaje się, że aktualnie może to już powoli nam się kończyć, czyli kończyć to odbicie na euro-dolarze, ale jeszcze oczywiście będziemy to obserwować w ciągu trwania przyszłego tygodnia, czy tak się stanie, czy też nie. Natomiast jeżeli chodzi o rynek polskiego złotego, to złoty znakomicie radzi sobie względem euro. Proszę zobaczyć, jaki silny ruch spadkowy, jaki systematyczny. Jest to wykres tygodniowy, a więc z tygodnia na tydzień złoty stawał się coraz mocniejszy i tutaj już nawet widzieliśmy poziomy najniższe od października 2016 roku. I również tutaj akurat dobra informacja dla tych z Państwa, którzy są zainteresowani frankiem szwajcarskim, także złoty zdecydowanie mocniejszy. No i spoglądając czy to na wykres pary euro-złoty tutaj, czy też na wykres pary frank-złoty tutaj, mamy możliwość zobaczenia tego, żeby złoty był jeszcze mocniejszy, bo takie powiedzmy lokalne poziomy docelowe dla pary euro-PLN to te dołki, czy też ten lokalny dołek, zatem jest to jeszcze przestrzeń do ruchu w dół. Natomiast jeżeli chodzi o franka, to tutaj widzimy kanał trendowy też zarysowany w ten sposób. Rynek odbił się od jego górnego ograniczenia i do dolnego ograniczenia jeszcze ma miejsce, czyli pod poziom 4 zł, niewykluczone, że para CHF-PLN będzie zmierzać. No i ten poziom 4 zł Pokonała nam para dolar-złoty 3,99, już obserwowaliśmy jeszcze nawet niższe poziomy, także zobaczymy, co dalej z tym dolarem będzie. Po tych danych jak na razie mieliśmy reakcję na osłabiającą nam dolara amerykańskiego. Zobaczymy, jak to dalej się będzie rozwijać. Za chwilę zerkniemy też pod koniec tego wydania tygodniowego przeglądu rynków na rynek stopy procentowej. Zobaczymy, jak tam rynek szacuje dalsze podwyżki stóp w Stanach, bo to może być kluczowe dla dalszych losów dolara. Natomiast jeżeli chodzi, drodzy Państwo, o wykres tygodnia, to tak jak wspomniałem, zerknijmy sobie na to, jak rynek wycenia prawdopodobieństwo podwyżek stóp i jak to się zmieniło w odpowiedzi na dane makroekonomiczne, które poznaliśmy ze Stanów. I to też pokazuje, w jaki sposób rynek spogląda bardziej na te dane a propos płac niż na te dane a propos ilości miejsc pracy i przyrostu tych miejsc pracy. I tutaj mamy takie dwa zestawienia, drodzy Państwo. Jedno z nich to jest prawdopodobieństwo dla działań Fed już w marcu, natomiast drugie z tych zestawień, czyli to jest to pierwsze zestawienie na marzec, a to jest to drugie zestawienie na, drodzy Państwo, czerwiec. Więc możemy zobaczyć, jak przed tymi danymi, tutaj mamy prawdopodobieństwo przed danymi, a tutaj po danych ze Stanów Zjednoczonych rynek zmienił swoje szacunki. Także przyjrzyjcie się Państwo też temu dokładnie. Jeżeli chodzi o tą zmianę, mieliśmy 82,3% dzień przed danymi. Jeżeli chodzi o pozostawienie stóp na niezmienionym poziomie i potem to w marcu, i potem to prawdopodobieństwo wzrosło do 86,7%. Także mamy wzrost prawdopodobieństwa po tych danych, że Fed w marcu pozostawi stopy na niezmienionym poziomie. Innymi słowy, ci, którzy oczekiwali podwyżek, zostali rozczarowani przez te dane. Natomiast jeżeli chodzi o ten dalszy termin, ten najbardziej prawdopodobny co do podwyżek stóp w Stanach, czyli czerwiec, to tutaj można powiedzieć, że niewiele się zmieniło, bo rynek na dzień przed danymi zakładał, że stopy pozostaną na niezmienionym poziomie z 31% prawdopodobieństwem, natomiast po tych danych to prawdopodobieństwo dla braku zmian stóp wzrosło do 31,7%, zatem niewiele można by rzec. Także tutaj rynek wciąż zakłada podwyżki stóp procentowych na czerwiec. Niewiele się zmieniło, zostali rozczarowani ci, którzy zakładali podwyżki stóp w marcu, ale ich i tak było naprawdę garstka. Niewiele osób zakładało te podwyżki w marcu, więc tylko oni mogą czuć się bardziej rozczarowani. Ci, którzy zakładają ten długofalowy scenariusz na czerwiec, raczej nie. Także to jest też coś, na co warto zwrócić uwagę. Będziemy oczywiście jeszcze obserwować oczekiwania inflacyjne w Stanach Zjednoczonych, jak to się zmieniło i czy to się zmieniło w sposób znaczący, ale to już w przyszłym tygodniu. Stąd też zachęcam Państwa do oglądania startu dnia w rynkach na żywo od poniedziałku do piątku od godziny 9:15. Wszystkie szczegóły na stronie rynkinażywo.tv. Wtedy też rozpoczynamy naszą transmisję i oczywiście, jako że mamy już poniedziałek, już jutro, to przejdziemy sobie do tego, co jest istotnego dla rynków w tygodniu nadchodzącym, co będzie mogło być istotne dla rynków w tygodniu nadchodzącym. Także to już jutro w starcie dnia na żywo, transmisja od godziny 9:15. Serdecznie Państwa zapraszam, a teraz już bardzo dziękuję za uwagę, za poświęcony czas i do zobaczenia, do usłyszenia już w poniedziałek. Pozdrawiam Państwa.